Co robisz teraz, Rysiu? Opowiadaj. Przygotowujesz podłogę dla kogo? Na przyjście kogo?
Dla babci Ewy.
Dobrze. I dla kogo jeszcze?
Dla, dla gości.
Dobrze, no to szoruj proszę, tylko bardzo ładnie. Bo ty chcesz pokazać babci Ewie, że co? Że umiesz sprzątać, prawda? To szorowałeś najpierw? Szorowałaś, a teraz wysuszasz, tak?
Tak.
Bardzo dobrze. Wszystko jest dobrze zrobione, Rysiu? Bo tam w kącie widzę jeszcze, przepraszam, ale w kącie widzę, tam, tam, tam. Kąt bardzo poważnie. Tam w kącie. Oj, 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 ktoś dzwoni. Ostrożnie. Pokaż się. Pokaż, pokaż. Bardzo dobrze, delikatnie. Czy zakończyłeś już to sprzątanie podłogi? Bardzo ci ładnie wyszła.
Pamiętasz, jak byłam malutki, to też to robiłam?
Pamiętam. Czy sprawia ci to przyjemność?
Mhm.
Chcesz to robić? To jutro też zrobimy, dobrze?
Mhm.
I codziennie będziemy robić, bo my jesteśmy, lubimy się bawić w dorosłych, prawda?
Dobrze. Mhm.
To bardzo przyjemne jest. I zobacz, jak się świeci podłoga. I zaprosisz babcię, żeby pokazać? Babcię Ewunię pokażesz?
Nie, bo to jest niespodzianka.
No to jak ona przyjdzie, tak?
Mhm.
To ja mogę ją po cichutku zaprosić?
Mhm.
Dobrze.